System Park and Ride, czyli parkuj i jedź w Bydgoszczy. Jak to zrobić? Podjedź do szlabanu i pobierz bilet. Jeśli autem podróżują jedna lub dwie osoby, mogą pójść z pobranym przy wjeździe biletem na przystanek i korzystać z miejskiego autobusu lub tramwaju. W przypadku, gdy samochodem podróżuje więcej osób, 3, 4 lub 5, po zaparkowaniu bilet należy wymienić w kasie, wybierając na ekranie odpowiednią liczbę podróżujących. Na podstawie nowego biletu można korzystać z komunikacji miejskiej. W ramach biletów można podróżować wyłącznie wspólnie, a więc tym samym autobusem lub tramwajem. Po powrocie na parking bilet należy opłacić w kasie. Cena zależy od czasu postoju i liczby korzystających pasażerów. Przy wyjeździe szlaban otworzy się automatycznie. Do zobaczenia i szerokiej drogi!